Kto sprzedał Dodę? Artystka oburzona, awantura z hotelem. Dorota Rabczewska Stępień ostatnio ma pas do kreska życiowych wydarzeń, które trafiają na czołówki gazet. Afera goni afer, a gwiazda, nie CHCC została obojtn, CH nie wypowiada się na portalach społecznościowych. Kto tym razem jej podpadł? Teraz wokalistkę spotkała bardzo przykra sytuacja na urlopie. Para pojechała nad morze z zamiarem witowania 2 miesięcy trwania ich map-ectwa. Specjalnie udali się do Juraty w nocy, kreska by zachowa dyskrecji. Nad ranem spotkała ich jednak nieprzyjemna niespodzianka, ponieważ kreska pod oknami luksusowego obiektu czaili się kreska paparazzi. Po przedyskutowaniu przez piosenkarkę sprawy z hotelem, ten wytłumaczy psi, kreska nie mieli z tym nic wspólnego. Doda jednak jest innego zdania. Niemniej nikt nie powiedział słowa przepraszam. Zbulwersowana gwiazda postanowiła podzielić się tę historię na Instagramie, przyjechaliśmy w nocy, nikomu nic nie mówiliśmy. Taki wypadzik do Juraty na 2 dni, kreska eby, witowa 2 miesięcznic map kreska et 2. A rano, na pla kreska Y hotelowej, przed oknem mojego pokoju, stali gotowi paparazzi. Dyrektor hotelu stwierdził, kreska to na pewno nikt z obsługi, tylko mieszkańcy hotelu mnie sprzedali, napisała pod zdjęciem Doda. Później było tylko gorzej, ponieważ kreska fotoreporterzy zaczęli odledzi poza hotelem i zrezygnowana para postanowiła zmieni obiekt. Piosenkarka poprosi fanów o jakie hotelowe rekomendacje w okolicy. Zrezygnowana piosenkarka postanowiła finalnie zrezygnować z urlopu i jeszcze wieczorem wróci pociągiem do domu.
Na SZCZ, cie gwiazda ZD kreska Y bana cieszy się S bot C M S P dzi chwil na pla kreska Y.